Miś nie żyje. To nie był zwykły wypadek. Miś zrobił to celowo i to przeze mnie. Miś mieszkał na półce, miał dużo przyjaciół i był szczęśliwy. Nic nie zapowiadało smutnego końca. Ale miś miał jedną wadę. Był strasznym egocentrykiem. Myślał, że wszystko kręci się wokół niego. To wcale nie była tylko moja wina. Ja naprawdę cię kochałam, a ty nigdy tego nie rozumiałeś. Miś szukał wrażeń, jeżdżąc tym wstrętnym, wielkim samochodem. Ale dla mnie nigdy nie było w nim miejsca, mimo że to ja mu go kupiłam. Naprawdę wydawało mi się, że mu na mnie nie zależy. Ciągle tylko patrzył na mnie tym swoim tępym, pustym wzrokiem. Więc znalazłam sobie inne zajęcie, a misia zostawiłam z przyjaciółmi. Było ich tak wielu, że myślałam, że będzie szczęśliwy. Byłam prawie pewna, że nawet nie zauważy mojego braku. Tymczasem on wyczekiwał z niecierpliwością, kiedy wrócę. Ale kiedy wróciłam, nie byłam już sama. Miś nie chciał nawet na to patrzeć. Przepraszam, że złamałam ci serduszko, że zgniotłam je moją malutką rączką. Nie wiedziałam, że mogę być do tego zdolna. Miś wsiadł do auta i znalazł wreszcie wrażenie, którego szukał. A ja zostałam sama. Jak już powiedziałam, zawsze był strasznym egocentrykiem.